Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?
Neczko z tej strony Szymon.
Siemanko, ja jestem Karol.
No i to drugi odcinek Zabawmy się w M T A. No i jedziemy.
O, steruj. Znaczy kieruj.
Jak widzicie, teraz jestem w, inny, w innym samochodzie.
Wow, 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 ale muszę.
A jakoś ten.
Ale jestem w tym samym.
O, w tym samym.
Ups.
Jedziesz czy nie? Ja pierdziulę.
To auto jednak chyba, w następnym odcinku jednak chyba zmienię auto, bo mi strasznie driftuje, więc
Bo jest Elegy. A.
ja to powiem no.
No to jest Elegy. A Elegy to takie bardziej...
A dla mnie taki Mustang nie powinien tak driftować. Dla mnie taki Mustang nie powinien tylko jeździć.
Ale to jest Elegy!
Gówno, a nie leci.
<laughs> Dobra.
To jest auto. Mm, o, wow, wow, prawie w górę. No. A jedziemy teraz na lotnisko, czy gdzie?
Nie wiem, ja gdzieś jadę. Ale może ja za mną.
To jadę cały czas za tobą, więc...
Łohoho, mnie zaniosło.
Mm.
I spadł. Brawo.
Łohoho, mnie też. What the... A jedziesz teraz tutaj w tam. No i myślałem, że pojedzie w tam. No jedź, ja i tak cię dogonię, więc.
Dobra. E, no i se wziął nitro. Co za cwaniak pierdzielony.
Dobra, już. Do tą stronę pojechałeś, no. Co za szmata.
<laughs> Co? Miałem, miałem kierować, więc kieruję.
Bo jadę z dwoma. A to ty jedziesz na lotnisko?
Zobaczysz, gdzie ja jadę.
Okej, okej. Oczywiście w pierwszym odcinku, bo ja wrzucałem, jako Karol, wrzucałem filmik i zapomniałem dodać linka do serwera.
Czekaj no.
Za co was bardzo przepraszam. I pod tym filmikiem wrzucimy link do naszego serwera, więc sorry za to, że nie wrzuciłem wcześniejszy.
Okej, możemy jechać. I P. I P i nazwę.
No, link do serwera czy I P, no to wychodzi na jedno to samo, no. Moim zdaniem I P to jest jak link, więc...
Ło. Dobra, trochę zaniosło.
Ja w ogóle po tobie tapi ci się tak trzymam, czy nie?
Co?
Teraz to niekoniecznie. O, mój most!
<laughs> Się wyrąbał.
Chodź.
Ja pierdzielę. A już jestem na końcu.
Kurde, jak mnie walnął. Ja też. No cholera. Sorry. Nie, no nie, no. Nitro to sam sobie powinienem wyłączyć. O.
Ja pierdzielę, ten na nitrze.
Dobra, może by się trochę zaczekał, co? What the fuck? Nie w tą stronę jeszcze. Czekaj, bo trochę mi się autko zepsuło, to muszę sobie naprawić.
Chodź tu, bo... Co tu jest? Czekaj, wyjdę i tam wejdę.
Burdel.
Pierdzielę, ten od razu o tym.
Wejdź, wejdź zobaczyć.
Się nie da, chamstwo. O, da się. A jakieś takie mieszkanko. O, prysznic jest. Jest i pobrudzony salon, jest i kuchnia.
To się umyj, bo nie...
Nawzajem.
Dobra.
Tylko nie wiem czemu.
Mogę iść.
Tylko nie wiem czemu, jak to jest polski serwer, a admin coś tam pisze po angielsku. Nie wiem.
No, jak napiszę ci fuck, to chyba każdy się skapnie, co to znaczy, co nie?
Ale on ciągle pisze po angielsku.
A tak to pisał wcześniej.
O, a teraz co pisze? Tak co chwilę pisze po angielsku.
No może. Jak byliśmy wcześniej tam, gdzie zaczynaliśmy, to pisał po polsku przez chwilę. A nie, sorry, to do admina pisali po polsku.
No.
No kurde, tym autem tak fajnie by się wlazło w zawsze cię zarzuci.
No bo jak masz nitro?
Nie mam włączonego nitra, jakbym miała włączone nitro, to bym nawet nie jeździł.
Bez nitra? O, ile tu ludzi! No to ja se pojechał.
No właśnie mijamy.
Czekaj, ja tu wjeżdżam, patrzę, co tu jest.
No to ja jadę sobie dalej, co nie?
No to czekaj na mnie. Chodź, zaprowadzę na lotnisko.
No ja sam już sobie trafię. No w sumie to ja już jestem na lotnisku.
Nie, nie jesteś. O, jak się tepłeś.
O, dokładnie już jestem na lotnisku.
To ja se pojeżdżę. Już tam jadę.
Bo tu gdzie właśnie w pierwszym odcinku Szymuś z naszym gościem, jak nagrywaliśmy, zrobił jak to tak zwaną śrubę.
Po pierwsze... Kurde, a ja nie, a ja nie chciałem na ten dojechać, ale dobra, już się tam tepam do ciebie.
No co, na drugie chcesz jechać? I chciałem tu czasnąć i chciałem, byś się taki miły, żebyś z powrotem mógł znowu czasnąć śrubę. A ty widzicie, jak mnie traktuje?
O, poleciał.
Wow! Szkoda, że mnie teraz nie widziałeś.
Widziałem.
Stary na dwóch kółkach mocne. Obróć koła.
O kurde.
Napraw.
Dobra, ty se tu jeździ, a ja jadę do garażu zmienić auto. Tak do garażu, wiem, że sobie mogę zmienić tu, ale w garażu tak, że wiesz, chcę jakoś tak lepiej wyglądało. Tak pokryję. Dobra.
Nie gwizdaj.
Dobrze, no przepraszam pana bardzo. Okej, dobra, zmieniam się to autko. Mhm. Boże, jak ta gra mnie kocha. Pierwsze auto, które wybrałem i już te, które chcę.
O ty koksie.
Dobra, wyjeżdżam moją
O czym?
fureczką.
O czym?
Mm.
B M W? Ha, maluch.
Mm.
What the fuck?
Mm. Stary, jak cisnę na dwóch kółkach, to i kurde, każda laska wsiada. Obróć koła. Dobra. A, a bo tu można mieć chyba... Nie, na tym serwerze można było mieć...
I znów udała mi się śruba.
Łoseć, jak poleciał to... Ej, na serwerze można mieć maluchy, którzy... Jeździć maluchami, a maluchy są policją?
No, milicja. Innym słowem milicja.
To ja będę uciekał przed tobą, ale nie ma żadnych ulepszeń, a ty będziesz mnie gonił.
Ja specjalnie zmieniam samochód.
Ale jest tylko maluch.
Ja specjalnie samochodu zmieniać nie będę.
No to są...
No to będę tym cię ganiał.
No musi zmienić, no wiesz.
Ale będę otajniakiem i cię tym będę ganiał.
Dobra. Nie, bo ty będziesz miał szybsze auto.
Mam o, mam o takie jak ty miałeś przedtem tą L Elegy, to jest taka sama prędkość.
To... Ja, ja maluchem do stu czterdziestu pięciu mam max. To ty musisz włączyć wszystko, a ja jedynie przyspieszenie sobie włączę na jeden zero.
Ja...
A bo dobra, możemy ścigać. Dobra, to już się ścigamy. Znaczy, musisz mnie złapać, co nie? Nie ma ulepszania i do wybuchnięcia. No maluchem tak zarzuca. Nie dotknąłeś mnie.
Teraz tak.
To szmata. O! No nie! Ja mam malucha. To co za szmata.
Niedobrze.
Nie! Dobra, wygrałeś. No!
Jak coś słychać z mojego domu, to sorry za to.
Kurde, śmiał. Nie, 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 nic się nie słychać, nic nie słychać.
To dobrze.
Okej, już nie będę chamski i cię, i cię podwiozę.
Dobra, więc ja się szybko... Ostatni raz... Co?
Nie będę chamski.
Nie no, ja się zmienię auto i ostatni raz się ścigamy. A Omega to jak się nazywa? Była w sportowych autach czy gdzie?
Wiesz, no nie wiem. Nie, to było w... To S U V i kombi i tam jest klub.
A powiedz tylko jak się nazywa, powiedz tylko jak się nazywa.
Samochód o nazwie klub.
Przez psy?
Tak. Takim to się na realu wożę. Tylko że w kombiaku.
Mam, ale to w auta nie.
S U V.
Ewentualne ciężkie pojazdy i i to jest...
S U V i kombi. Klub. No, to jest ten.
No nie!
Co?
Nie! Różowe?
Co se zmieni? Ja pierdzielę. Bo ci mi tu piszą.
Nie zmienię sobie, będę sobie jeździł takim... Mi się taki kolor podoba. Jest taki męski. Żartowałem.
Ja se gdzieś jadę, ty se tu zostań.
Dobra. No nie, teraz ty mnie ścigasz. Teraz do wywalenia.
Ja sa... Ja, ja cię ścigam tym samochodem.
No ja też uciekam Omegą. Tylko że nie ma żadnych ulepszeń.
A, a nitro?
No i tu też mam sto czterdzieści.
Ej, a nitro?
Bez nitra.
A to już...
Dobra, więc teraz kończymy nasz drugi odcinek. I P serwera będzie w opisie. Nara.
I nazwa. Nara.